Dobra, bo już późno jest, to fleszujmy.
We have to be in and out quickly. This storm is ripping our reality.
Czekacie na Anthem Next? No to już nie czekacie. Studio BioWare potwierdziło definitywne zakończenie pracy nad aktualizacją, która w zamierzeniu miała dać nowe życie Anthem. Planowane gruntowne przeróbki i balansowanie idzie zatem do kosza. Oryginalne serwery jednak pozostają aktywne, oh well.
The more you plan and communicate with your team, So what do you want?
Z uwagi na głośny atak hakerski, większa aktualizacja jeden kropka dwa do Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem nie ukaże się w tym miesiącu. Testy łatki najprawdopodobniej dopiero się rozpoczęły, zaś patch przesunięty został na drugą połowę marca. Nie ma się co dziwić, ostatnio C D Projekt nie miało łatwo z zachowaniem higieny pracy.
The weight of your bloodline lies on your shoulders.
A skoro o aktualkach, do Crusader Kings trzy zbliża się taka opatrzona numerkiem jeden kropka trzy i studio Paradox Interactive zdradziło, że obok poprawek wszelkiej maści do gry zawita zima z prawdziwego zdarzenia. Obok tego wiemy także, że najprawdopodobniej trzynastego marca otrzymamy zapowiedź pierwszego D L C.
A dagger will do.
Już jutro, to jest dwudziestego piątego lutego, w ramach streama State of Play poznamy zapowiedzi nowych gier tak na PlayStation cztery, jak i pięć. Całość rozpocznie się o godzinie dwudziestej trzeciej czasu polskiego i potrwa około trzydzieści minut. Prezentacje powstających tytułów i informacje na temat produkcji zewnętrznych firm. Ciekawe, ile zostanie ekskluzywów. Creation Club w Falloutie cztery od początku wzbudzał sporo mieszanych opinii. Okazuje się, że teraz to właśnie on może opóźnić przejęcie Bethesdy przez Microsoft. Całość rozbija się o pozew sądowy dotyczący płatnej zawartości i dodatkowej, nieuwzględnionej w Season Passie. Jest siła w zdenerwowanych graczach.
Folks, uh, it seems.
We awoke from one nightmare into another.
Dziś o osiemnastej miał miejsce stream, piąty już będąc dokładnym, dotyczący tym razem dziesięciu powodów, dla których warto zagrać w demo Outriders. Wiem, że wersja próbna zapewni około trzy godziny rozgrywki, a cały zapis live'a jest już dostępny w sieci wraz z sekcją pytań od społeczności. No i w sumie to wszystko. Trzymajcie się tam.